Cześć, tu ja, Archont, i bardzo was przepraszam, że nie kupiłem karnetu zadymiarskiego przy was, dlatego, bo mój filmik, który nagrałem, yy, gdzie yy, karnet zadymiarski kupuję i tak w ogóle, to po prostu się nie nagrał, ale i tak wypróbujemy dla was Surfera Carla i nowy gadżet. Do czego? Ano do Tika. Więc zaczynamy. Pierwszy Surfer Carl. O, już więcej internetu, bo wcześniej było mało i lagowało. <laughs> Dalej laguje.
So much ignorance, so little time.
O, już tak mnie rzuca jakimś chyba frisbee.
No, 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 no!
Fajnie. Tak letnio. I tak długo filmów nie było, bo ja byłem na wyjeździe akurat też nad morzem, nad Bałtykiem. I tutaj tak strasznie laguje, że aż cztery minut
Geology rocks!
mi się zrobiło.
I'm detecting seismic activity.
To po prostu tu o tak go wypróbujemy.
Triangulation, rocklination. Carl is my name.
Te frisbee jest takie fajne, letnie i normalnie to jest kozak, dlatego, bo tu jest nawet animacja, że my jakby po wodzie.
Geology is my game.
Dla mnie każdy musi mieć tego skina. Jest przepiękny po prostu. Niektórzy w sumie nie będą mogli, bo no nie będą mo- mogli kupić karnetu, ale patrzcie to. Ten ult to jest prześwietniste. On jakby tak panuje nad falami i rzuca tymi falami. On jakby tak falą, tak atakuje tak. Przepiękne. I też bardzo niebezpieczne dla przeciwników. I nasz ticzek wydropiłem do niego gadżet. Jaki gadżet? Taki, że zamiast trzech kul, tych bombek wystrzeliwuje aż sześć. Załóżmy, że tutaj ktoś nas goni i wtedy wyrzucacie mu taki gadżet pod nogi. I po prostu nie ma szans na przeżycie, więc ten gadżet jest przydatny. A Tika, no, mega dużo osób goni. Ja to wiem, bo przed chwilą też grałem Tikiem. I mega dużo osób goni. Jak taki gadżecik już mam, to po prostu ich pokonam i nie będzie, zabiję ich. Fajnie.
I jakby co, to niedługo lecimy po Buzza.
Read the sign.
A na samym końcu po jego, po jego fajn, fajniejszego skina, czyli złego Buzza.
Certified lifesaver.
Na pewno ten skin będę miał. To jest pewne. A ja tymczasem lecę. Pa!